Kotku.
Na techniczną to właśnie wiksiarski balet.
Mm. Mm. No niestety nach. Trzeba było wiedzieć, co pilnować, a nie być idiotą sprzedajnym. Mhm. Wiem, najlepsza sucz w mieście. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Kręci mnie ten pedałek.
Kręci mnie ta dziewucha, cycki Kaśka, figura zajebiście się rusza.
No to chodź do mnie małym.
No to chodź ci posypię, wiem, że
Lubisz zabawę, no i masz jedno życie.
nasze pierwsze
Zbliżenie lecimy razem. Co gadają, w dupie mam. Tatuaże twoje są zajebiste.
Moje są
Zajątkowe. Się ruszasz, Mati, mi w głowie, suko. Tylko ze mną chcę zapierdalać. Się przespać, wiem, że to będzie trudne. Ci po ile jeszcze raz, Szymonku, czujesz motyle w brzuchu. Pamiętasz tę noc, lecimy dziś nogą. Stai koks, obie jest bajlando. Wiesz, takie tango. Cały się hoł. Zapraszam bardzo. Mm. Mm. No nie są. Prostackie są, wiem. Ja dlatego zawsze e, wiedziałam, że jestem e, kurwa. Polska nie jest gotowa na takie e, jednostki jak ja. Czy Dziarma. Jesteście za cienki. Za cienkie bolki. Do tyłu w chuj. Polska nie jest gotowa na coś takiego zajebistego jak ja. To dużo ludzi mnie nie trawi, bo nie rozumie właśnie. Zjebana po prostu, patrzała, no i tyle. Chujowa dzieci pedałuszki. Queen. Jak nie słychać, jak słychać pojebie. Oby kurwy. <clears throat> Mówię kurwa, że Polska nie jest gotowa na takie coś zajebiste jak Mati Queen czy Dziarma. Jesteście za cienkie bolki, sto lat za murzynami. Polska nie jest gotowa na coś tak wybitnego jak ja. Dlatego tyle mam hejtu, bo jesteście, czujecie się przy mnie jak gówno, po prostu w większości. Dlatego tak mnie hejtujecie, czujecie się jak kurwa pół dupy za krzaka. Jesteście za słabi. Polska nie jest gotowa na coś tak fenomenalnego jak Mati Queen. Za cienkie bolki jesteście. Nudy. Pojeby. Dosłowne wieśniaki, cebulaki.
Fajne to jest fakt, a no tak, czy to znak, że wyglądam byle jak? Włosy blond, a miseczka to na literka
Aha. Boże, takie małe mam cycki.
Noszę E, ale tamta ma ten fajny mały nos.
No.
Chuju widzę, ale się domyślam wszystko.
Oj, Szymonku, Szymonku.
Gada do tej drugiej coś, że cute.
Masz jeszcze czas wrócić, ale masz tylko chwilę.
Dla ciebie mogłabym jeść cukierki bez cukru i pokazywać twarz bez pudru, bajeczki sobie pleść
Z tą okrągłą. No i gadać głupoty.
i strzelać w lustrze fali.
Nowe półnagie foty.
Jadłabym tylko te zero.
Kalorii kuki, Szymonku.
Zobaczyłbyś, że
Jestem lepszy niż Marek.
uśmiechałeś
Chał się w twoją cholerną stronę.
w szczerym polu zmienił.
Miałeś ze mną oponę. No wiem. Wiem, za dużo się wydarzyło. Fajnie by było, ale rozsądek mówi nie. Tak, bo zrobi to samo. On mi skrzywdzi tak samo, drugi, piąty raz. Serce mówi co innego, rozum mówi co innego i posłuchajmy w końcu rozumu, nie? Bo on jakby zrobił to samo dokładnie mi. Za kilka miesięcy. Też by mnie wystawił. No gra na uczuciach szmaciarz, no. Mhm.
Zero calorie cookie. Głupoty i strzelać w lustrze fali nowe półnagie foty. Jadłabym tylko te zero calorie cookie i zobaczyłbyś, że jestem lepsza niż cuki.
Proszę.
Co uśmiechały się w twoją cholerną stronę, gdy w szczerym polu zmieniałeś ze mną oponę. Dla ciebie mogłabym
No jeżeli sok pomarańczowy to jest jakieś przestępstwo, to sorry, wybacz. Lato jest, nie?
bajeczki sobie pleść, no i gadać głupoty i strzelać w lustrze
Trzeba być fenomenem. Ja nie jestem
Jadłabym tylko te wianki bez żelatyny.
zdrowo, no.
Zobaczyłbyś, mam w sobie więcej dziewczyny niż wszystkie te chopiny i milfy z Pornhuba.
Dziękuję, Mieczysław.
Niczym wietrzny dzień trawa. Dla ciebie mogłabym cicho siedzieć i twoją śliczną twarz
I płakać. O, i pączki chcą szukać.
I mogłabym całować, gdybyś tylko prosił i gdybyś mnie na rękach
Mm. Na rękach nachnosił.
mogłabym ręka na i odmówiłabym waniliowy.
I bez cukru. Lijowego ciasta.
Mogłabym nawet przebiec maraton, gdybyś nie patrzył już.
Tą bez lipy. Tej, i tej cipy.
I mogłabym przytulać
Lizać i kizać.
i mogłabym cię chować i tulić i lizać. I chyba dobrze wiesz, jak Sprawa jest znana i że ja w tobie
Muszę wciąż zakochana. Muszę go sobie wybić w końcu z głowy. <clears throat> Mateusz, ogarnij się. On cię skrzywdził, on tobą zakpił. Nie można tak. Szanuj się. Ty musisz pokazać, co stracił. Dziękuję bardzo. Tego się trzymamy. On cię, stra- on cię rzucił, on cię poniżył, oszukał. Nie brnij w to dalej. Dziękuję. <clears throat> Muszę być silna. Oszukał mnie.
Poznaj pastę do zębów inną niż wszystkie.
Mm.
Nowy system Colgate Total jest piętnaście razy bardziej skuteczny w profilaktyce problemów jamy ustnej.
Mm.
sto procent badanych zauważyło efekty już po trzech tygodniach stosowania. Przeciwdziałaj problemom, zanim się pojawią. Nowość. System Colgate Total.
Nie współczujcie mi. Cieszycie się, że jestem sama. Mm, nie kłamcie. Dużo osób mi życzyło, żebym zdechła w samotności. Mm. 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 Lonkister, mm, zaczynasz mnie drażnić. Ostatnio. Nie ufam ci. A już dlaczego? Pomyśl i napisz. Mhm. Znaczy nie, wgryzłam się w twoją brzoskwinię, całkiem słodka jest. No. Mhm, mhm. Męska brzoskwinka. W ogóle nudę. Obosiami się niesamowite. Mm, dziękuję bardzo. Nie udało się, powiem coś błędnie.
Serio, kurwa, będziecie jeszcze mnie rozliczać, kurwa, co piję? Nie pojebało was, ludzie? No. Jeszcze może, kurwa, sranie mam przy was robić, kurwa. I kupę, kurwa, pojeby. No debile. I się jeszcze będą mówić, co pijesz? No kurwa, nie przesadzać już troszkę. Siema. Co tam?
W porządku, a u ciebie co tam?
No byłaś na tym mieście, czy jeszcze nie?
Byłam, byłam, w końcu padek przestał.
A, to już byłaś, dobra.
A ty co tam?
<laughs> Okej. No.
A ty co tam porabiałeś?
Kurwa, powiem ci, że wow, ja nie mogę ci za dużo powiedzieć. Gości miałem niespodziewanych, ale idealnie wybrnąłem z tego.
Jak, jak z tego wybrnąłeś?
No. Tak po prostu. Fajni ludzie. Dosłownie.
<laughs>
Znaczy, pytanie, Lonkister, bo już insynuujecie coś, to jest sugestia. Co pijesz, kurwa? Nie pytasz się z sympatii. A nawet jakbym piła, kurwa, nie wiem, koniaka, chuj ci do tego, gościu. Dorosła jestem. Czego nie rozumiesz, typie? Ja ci w szklankę nie zaglądam, ciulu. <laughs> Mm-hmm.
No ludzie, to teraz o wszystko mam problem, wiesz?
No pojebani ludzie, no. No raczej, no. Ziemniaki?
Ja cel mi się jak coś.
A może ryż? Ryż może. No, dziękuję. No, bardziej ryż. Dzięki. <laughs> Poproszę ryż. Ziemniaki już mam dość. Ja ogólnie nie lubię młodych ziemniaków, więc już mam przesyt tych młodych ziemniaków. Wolę ryż. Albo kaszę.
Pozdrawiam Krysię, Kacperku, wiesz?
Mhm.
Yy, tutaj mi cały czas ktoś każe kogoś pozdrawiać, no ja widzę kurwa.
Kacperku, to odpowiesz za, za poniżenie mojej mamy. Wszystkie bilingi będą wyciągnięte. Kto jej groził gwałtem i tak dalej. Szmaciarzu. A ty jesteś pierwszy, Kacper, na liście i Kozłowski. Będziecie lizać pierogale.
No co ty gadasz, że ktoś takie coś robi?
No, tak. To są zboczone hejtery.
Tragedia!
Tak, Kozłowski, Kacper, taki kinie. To są zboczeńcy, no. Starsze kobietki chcą ruchać. Na siłę, no.
Co
Zboczeńcy. Nie dość, że pedały, to jeszcze jest, mają fetysz starych kobiet.
Masakra.
To jest hit. Taki brylasty Kozłowski, no. Na moją matkę ma chrapkę zboczony.
Ale trzymaj wiesz tak, wiesz?
No zboczony pedał z Warszawy.
Masakra, powiem ci, to ja ci współczuję.
Ślepy, no. No, no cwel, no zwykły cwel. Zwykły cwel z tego brylastego. No serio, kurwa.
No tragedia, jak to tak można w ogóle?
Mam ci pokazać es em esy? Mam ci es em esy pokazać, kurwa? Ma ci moja mama powiedzieć, co ten śmieć brylasty do niej wydzwania po nocach i co jej mówi? Ona się rozłącza. Mam wam, kurwa, powiedzieć, jakim, kim jest Kozłowski, jakim zberolem, szmaciarz, brudas jebany, spedalony śmieć. Hmm.
Nie znam.
Tak jest.
Zboczeniec. Nie duży pedał, to jeszcze jakiś ma fetysz starszych babeczek.
Ale jak to tak? A to zgłosiłeś to?
No.
Zgłosiłeś to chociaż?
No tak, już dzisiaj zgłoszone, tak. Dzisiaj była dzielnicowa, M O P S, policja. Wszystko spisałem na kartkę Kozłowskich, <laughs> Banasziksów, numery, o której godzinie co. Będą wyciągane bilingi, także brylasty, nie ciesz się, kiepie. To jest twój koniec, hejterze. Zacznę od ciebie, bo najbardziej nacisnę.
Masakra, ja, ja jestem po prostu w szoku, jak można w ogóle takie coś robić.
Tak. A ze mnie robią matkobijkę, rozumiesz? To trzeba być tupet.
No ja wiem, że robią, bo mi tu też, ja tu
Frajerzy jebani. Zakłamani cwele. No, to trzeba mieć, kurwa, tupet, oszuści jebani, żeby, żeby sami nie ponieść konsekwencji. To robią ze mnie, że jestem matkobijką, wyzywam matkę specjalnie, żeby oni nie ponieśli konsekwencji, tak. Szmaciarze, bazują na przeróbkach, szmaty, paskudne pedały, obrzydliwe.
Tragedia z tymi ludźmi, powiem ci, no.
Kozłowski, jesteś skończony, śmieciu.
No bo odpowiedział za to, no jak to tak można w ogóle?
Dzisiaj wyciekną es em esy z twoim numerem, co pisałeś o mojej mamie do mnie. Zobaczysz, brylasty, jesteś skończony, zboczeńcu. Śmieciu. Ci kurwa tego kutasa to urwę, odetnę ci go dosłownie. Tą stuleję, ślepy chuju.